Szkoda, że to wszystko dla nastolatek. Ale są, kurczę, fajne książki dla nastolatek. Tylko mało ich jest ostatnio. Ale na przykład z książek dla nastolatek, wiem, że to już było jakiś czas temu, ale mi się bardzo podobało Miasto Kości. Pierwsze trzy części. Potem to tak trochę już odlatuje w jakąś dziwną stronę. Ale naprawdę dużo radości miałam z czytania tego, mimo że to jest takie ewidentne young adult z bardzo mocnym wątkiem romantycznym. Trylogia Czarnego Maga też była fajna, a też taka, tak mi się wydaje, że celowała w trochę młodszą widownię. Maniak 19X, Ania z Zielonego Wzgórza, to prawda. W sumie Ania z Zielonego Wzgórza jest książką dla nastolatek i mi się bardzo podobała. A jakby Ania z Zielonego Wzgórza dla dorosłych, to jest Błękitny Zamek. Tam jest dorosła główna bohaterka. Jest to ewidentnie celowane w dorosłe kobiety i nie tylko oczywiście. Więc jak czujecie, że jesteście targetem, to bardzo polecam. Świetna historia. Przeczytałam ją już dwa razy i bardzo miałam ochotę przeczytać ją w święta trzeci raz, ale stwierdziłam: nie. Czeka na mnie naprawdę fajna książka do przeczytania, której jeszcze nie czytałam, więc nie będę trzeci raz czytać Błękitnego Zamku.